Jest napisane.
Właśnie nie piszę. A nie, jest pilot green.
Jak nie? C G pilot, C G pilot.
Tylko...
Ale C W O? Nie, to jest Chief Warrant of Pilot.
Ale nie będzie twojego raczej.
M C P O?
Master Chief P T Officer to jest. Ale może być.
To nie ma różnicy, co? Jezu, jaki hełm wziął. Z Hello Kitty.
Nie mam Hello Kitty.
Jak nie?
Możesz sobie wziąć kamizelkę jeszcze tą czarną. Aviation.
Dobra, pojebane ty te. A jest Lieutenant? Jest na Lieutenant, tak? C G Pilot Green Lieutenant.
Ale to jest green.
No to jest zły?
Weź szu pomarańczową.
No może Greena se zadupcę i co? Popierdolę. Bo to nie ma dla wszystkich rank, tylko jakieś... C G S Orange M C P O?
No, obojętnie. Tak rangi to nie będzie widać.
Search and Rescue Pilot?
<laughs>
No mówię ci, że obojętnie, no.
Obojętne. Po prostu pilot ma być, pajacu.
Co to jest? O! Zobacz, no jest.
Zaraz się załamię po prostu.
Dobre jest?
Tak. Chodź już do tej helki.
<laughs> Jak on wygląda?
O.
Jakby z więzienia uciekł.
No chciałeś pomarańczowy.
No i
No normalnie
To się bawi pierdos?
fajerwerki.
wygląda.
Normalnie?
No tak, tylko musisz usiąść ten.
Dobra, za, za koło.
Nie wiem, czy jak przejdę do C O pilota, to się nie wyłączy, nie? Okej.
No to ja wejdę może na tego.
To niech on idzie.
Ale kto będzie nagrywać?
No. No to kopilota i mi odblokuj stery i lecę, nie?
On idzie na kopilota, a ty wysiądź po prostu.
Z kopilota, nie?
Ale jakoś trzeba nagrać. Ja muszę siedzieć na kopilocie.
To nie możesz z, z tego.
No przecież tu nie odpalę kamery.
Hmm.
No to, no to mamy problem, bo nikt nie potrafi helki zapalić.
No to wydupcaj. No wydupcaj, jakoś zapali.
No działa. No jestem. No,
Ona się pali cały czas przecież, odpalona jest.
no to wsiadaj.
No jestem. Jak to jebnie.
<laughs>
To ja rezygnuję.
Nie.
Z czego rezygnujesz, Tomasz?
No wszystkiego z życia.
O Jezu.
No to teraz łódkę bierz i płyń.
Ty, gdzie jest łódka moja, Tomasz? Ukradli.
Jak ukradli?
No ukradli.
Pierdolę się, <laughs> ukradł łódkę.
A nie, dobra, jest.
Tylko musisz cywilną płynąć, gościu.
A gdzie ona jest?
No tam przy brzegu. Tam gdzie jest ta duża.
A, widzę ją. To nie takie proste po ciemności.
Motorówkiem? Skąd ty masz taką łódkę?
To tutaj kurwa nie ma chuja widać. Jak się światło zapala?
No, zespawnowałem. Nie, nie zapalisz.
Co? Czemu?
Czemu nie mogę ruszyć?
A, bo kotwica.
Dobra.
Czemu nie zapala świateł?
Bo nie.
O, tak se możesz.
To masz odpal mi światła.
Czemu tam?
Ale tu nie ma świateł.
Jak nie ma?
Jak nie ma?
Jak?
Szperacz musi być.
Były.
No jest, ale to nie może być teraz. No i co ci daje te światła? Ty i tak nic nie widzisz.
No i gdzie mam płynąć, powiedzcie mi, typy.
No płyń po morzu na razie po prostu.
W razie to na dzień trzeba czekać.
Ale nie, nie trzeba, w nocy też może. To można w nocy nagrać.
Dobra, to ja płynę, nic nie widzę. Widzę tylko, jak się liczniki moje świecą, a tak to nawet nie będzie jest woda.
Czekaj, którym się obniżało? Z czy X, bo nie pamiętam.
Z. Ale nie musisz teraz lądować.
Dwa razy V.
Teraz nie lądujemy, gościu.
A teraz latamy? Dobra, to sobie latamy.
Tylko... Czekaj chwilę, bo ja muszę tu poga- ten sobie powolę.
No ale Żerom, ty masz mnie kamerować. Ty masz lecieć tak, żeby on mógł mi skamerować moją łódkę, typie.
A. No to już zawracam.
Fajnie byłoby, jakby nam się jeszcze udało statek piracki znaleźć, typy.
Tylko trochę wyżej.
Nie? Tomasz, można byłoby też coś nagrać z tego.
Teraz jak wyłączyć te na górze te?
Gdzie ty jesteś, Kar?
No na mapie mnie chyba widzisz, nie?
Nie widać.
No to w prawo, w prawo, w prawo. No i czekaj. Leć prosto.
Bo ja widać, no.
No ja jestem pod wami.
O, widzę.
Tomasz mnie już widzi.
Ja nic nie widzę.
Tomasz, to kieruj go, gdzie on ma lecieć.
W ciemności to tak chuja widać, powiem, powiem, no.
Jesteśmy nad nim. Teraz musisz w lewo lecieć, w prawo.
W prawo?
Ta.
<laughs> Gdzie on poleciał?
No bo ja nie orientuję się, gdzie ja jestem w ogóle, ja mam ciemno.
Za zaznacz Żerom tak.
Dobra, poczekamy na dzień. Co mamy to?
To nic nie widać, no.
Zaznacz, które jest miejsce i po prostu leć tak, jak teraz lecisz, tylko że prosto. I nie skręcaj.
Lecę prosto.
No i dobra, i Tomasz teraz będzie mógł mnie nagrywać. Jestem, Tomasz, na lewo od was. Tylko że trochę zwolni tam Żerom, bo ja was nie doganiam.
Jesteśmy za daleko i nie widzę.
To podpłynę do was. Widzicie mnie? Na lewo od was jestem.
Ta.
Mogę do przodu już pruć?
Dobra. No.
Czemu ten searchlight się wyłącza?
Leć.
Lecę. Jaką prędkość tam rozwijasz?
Ja? Nie wiem, jak to się odpalało? dwadzieścia pięć mil.
No to ja będę dwadzieścia leciał.
A sorry, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem ze shiftem.
No to może... Dobra, dwadzieścia cztery.
Dobra, Tomasz, czy ty mnie cały czas widzisz?
Czekaj. Muszę tylko chód sobie schować. Cały.
Nie zrobisz tego.
Zrobię, bo się da schować.
Dobrze lecę?
Ta. No trochę w lewo.
Microphone muted.
Bo trochę mnie obróciło, no. Teraz? Okej czy nie?
Czekaj, bo ta kropka to jak idzie to... W lewo trochę jeszcze.
Jeszcze? Tak?
Dobra, good.
Tak, teraz dobra.
Mhm.
To ja tak małą prędkość lecę, nie? dwadzieścia tam.
Microphone activated.
Czemu ona tak zakręca, kurwa? Jak do tyłu biorę, to ona skręca w prawo. Nie rozumiem.
Czekajcie.
Jeszcze popierdolę.
Ty, widzę jakąś motorówkę chyba. To wyspa jest, a nie, to wyspa jest i na niej auto.
To masz?
Co?
To jak teraz?
Na razie to ja muszę...
Kręcisz? Bo nam się mapa skończy, kurwa.
Nie bój się. W ogóle to gdzie, gdzie on jest?
Przed nami gdzieś.
No, przed wami jestem.
No dobra, widzę.
pięćdziesiąt lecę, nie?
No to lecę tak.
Ty, Tomasz, wiesz, że Lipton gadał im, że za koło ratunkowe trzydzieści tysięcy chce?
Co? O no, trzydzieści tysięcy to koło ratunkowe.
Jak się to wyłączało?
Gdzie ty, Karol, jesteś, bo cię nie widzę.
Na lewo od was.
Mam skręcić?
Trochę możesz.
To jestem sto osiemdziesiąt, dwieście metrów nad ziemią, a wydaje mi się, jakbym był kurwa pięć metrów.
Bo brzydal jesteś.
Weź E przytrzymaj i e, toggle searchlight weź.
Toggle searchlight?
Tak.
Nie mam, mam toggle control.
A jakieś lights czy coś?
E, auto hover, ropeland, transport, transponder. Nic więcej.
A weź jeszcze raz naciśnij.
No. Nie mam nic.
I co tam masz? Musisz mieć lights jakieś.
No nie mam lights.
A kliknij L może po prostu.
Nie.
No ja nacisnę.
No i świeci się. Czy się świeci szperacz? O co wam chodzi?
Tak, świeci się.
Gdzie ty jesteś? Nie, tego się chyba nie da wyłączyć. Że będzie tak uciąć to po prostu, albo nie wiem.
To na Karla świeci tyle.
Chyba się mapa kończy, za chwilę w prawo trzeba będzie skręcać trochę.
No to odbijemy w prawo, skręcimy, nie?
No Tomasz gdzieś tam wywołuje Batmana w kosmos.
<laughs>
No bo nie wiem, gdzie jest ten. Gdzie ja w ogóle jestem w tym momencie.
Do przodu, do przodu, do przodu tym światłem.
Na wprost po lewo
O, za
O Jezu, to,
jest Karl.
dużo.
to źle jest. Musisz bliżej podpłynąć. Bo ja go widzę, widzę ten.
Dobra.
O, no i widzisz mnie teraz.
Ale ja widzę, kurde, jest, no dobra.
Jeszcze bliżej?
Nie, wystarczy.
W prawo skręcamy, bo tam mapa zaraz się kończy.
No.
To czekaj, muszę zakręcić, bo wiecie, E nie działa, nie? Żebym skręcić.
A no tak.
Bo to jest właśnie ktoś, jakiś debil to wymyślił. Ma klawisz F, to nie, musi pod E, kurwa, dać, nie?
A weź czapkę zdejmij, Kel. I kamizelkę.
Ubranie też?
Nie, bo to będzie dziwnie wyglądać.
Czekaj, zgubiłem się, o.
Że coś takiego ujęcie po prostu.
Fajnie, że widzę śmigłowiec, a nie łódkę. Nie możesz tak się ten obniżać.
Może? No ale no co, normalnie płynę.
Nie leć za nim ten centralnie, tylko obok.
Zakręcasz to reker, czy co?
No trochę zakręciłem.
Czekaj.
O, i tak jest good, jak teraz lecisz chyba, nie?
Dobra.
Tak teraz?
Mhm. Chyba. O.
Tylko odbić mi jest ciężko w prawo, bo kurwa nie ma tego E, no. Drażni mnie to.
To masz chyba ten...
To sobie przestaw. To pod E przecież możesz sobie przestawić menu.
Nie widzę nic.
No to głupio później. Dobra, jakoś. Dobra, teraz. Dobra, na wprost płyniemy i będzie git.
To mać. Kręć to masz.
To jest żenada, co tu się dzieje. Gdzie?
<laughs> No to masz, no. My nic tutaj Robimy tak jak scenarzysta <laughs> chciał.
I nic ci to masz. Ja płynę, Żerom leci. No, to wszystko jest według scenariuszu. Scenariusza.
Kamera akcja tylko brakuje.
Dobra, wystarczy.
Tyle i no.
Kręciłeś?
No, a co to ma, ile to ma trwać? Godzinę?
No nie wiem, no pytam się, czy już gotowe.
No tak, wystarczy, przecież to nie jest.
Dobra. To co teraz robimy?
No, wyląduj na statku na razie.
Gdzie ten statek był zajebany?
Tam chyba.
Dobrze płynę, lecę?
Jezus, z tym motorówkiem pływać to jest dramat.
Mniej więcej.
Tylko się jakoś ustawię tak, wiesz, żeby... Będę musiał jeszcze nakręcić.
No daj, tak.
Pozdro sześćset, mapa surowcowa w centrum miasta.
I tak później będziesz musiał jeszcze raz wystartować i wylądować.
Startować i wylądować?
A czemu?
No, bo ja musisz mnie najpierw odstawić.
No to może niech wyląduje na wyspie jakiejś, Tomasz, bo to będzie trudne.
Aha.
Ale ja muszę być, albo w sumie. Dobra. Robimy inaczej.
Ja bym to zrobił na green screenie.
Gdzie ty green screena?
Jak kurwa na green.
Odpalimy własny serwer, zrobimy green screena i tam Tomasz wyląduje, znaczy Żerom wyląduje helką, a później wstawimy to tutaj.
Tak. Ciekawe, skąd helkę weźmiesz.
Ukradnie się.
Mhm.
No, tak średnio bym powiedział.
No, ja bym tutaj...
Ciekawe skąd stroje weźmiesz.
Gdzie ja płynę? A nie, to wy tak jakoś... Jakie stroje?
Co? No.
To z kwardu?
No.
To się wstawi w postprodukcji.
<laughs>
<laughs> W ogóle można zrobić zdjęcie helki, zdjęcie statku i zrobić, że ląduje.
Animację GIF, kurwa, to masz jest doświadczony.
<laughs>
Ty! Głodny jestem.
Ładny jesteś? W ogóle gdzie ty lecisz, typie, powiedz mi?
No gdzie jest ten statek?
No gdzie? No powiedz mi. No gdzieś tam po lewej. Gdzieś niedaleko, kurde, Mullet Fishing Area.
Pole... Hmm. No to ciekawe.
Tam gdzieś, gdzie jest sand area, kurde, typie, a ty gdzieś poleciałeś.
No, Sand Gathering area musisz płynąć.
No.
No dobra, dobra, dobra.
A ten leciał w ogóle gdzieś. Na Lakeside chyba chciał dolecieć.
Co tu jest?
Fajne wyspy.
Tomasz, weź polataj na Spectacie, zobacz, gdzie jest statek piracki.
Ja bym sobie tutaj kupił chałupę, stary, bo tutaj są wille takie.
Gdzie?
Zarąbiste. Na tych dwóch wyspach.
Na tych dwóch cyckach?
No, to są wille normalnie. Z helipadem i ze wszystkim. Masz farmę swoją, normalnie.
Muszę się...
Możesz kurwa hodować, wszystko będziesz robić.
Muszę sobie takie zrobić na Lakeside. Nazwie, kurde, Karl Island.
Pierdolę z Island, a nie. A co mi się będzie działo, jak mi żarcie spadnie do zera?
Nie będziesz nic widział.
Yy.
Poważnie?
No.
To muszę coś zjeść.
No to nie zjesz, musiałbyś wylądować.
No to i tak będziecie lądować.
Ja tam mogę nagrywać.
No ale jak ja będę miał czarno, to, to nie polecę.
Tam z leceniem to nie będzie problem, ale lądowanie?
Będziesz miał... Ląduj póki możesz po prostu. I tak musisz wylądować, więc...
Kurwa, to jest tak ciasno. To się tutaj u góry, na tym tym, czy gdzie?
No na tym wyższym. To gdzie jest kółeczko.
Na tym wyższym? O, będą problemy. To masz, tu będzie problem, żebym ja lądował. Tak jak ty chcesz. Chyba że ty wylądujesz, jak ktoś nagra.
Kto? Nikt nie ma spectate.
Aha, no to jest, no to jest problem.
Tylko ta motorówka jest słaba. Sama skręca w lewo.
Może masz alt na początku miałeś włączony, dlatego ci skręca.
Właśnie nie.
Szybciej, szybciej schodź. Na filmach szybciej schodzą zawsze.
To przyspieszysz.
Tak. Do przodu. Nie, to trzeba będzie powtórzyć.
<laughs> No, co ty nie powiesz? Jak to jest zwisa użyłem.
O jest.
Masz, my nie jesteśmy takimi, kurde, zaawansowanymi pilotami.
Microphone muted.
To po co się...
O kurwa, jebło. No i chuj. <laughs> Jebło, no nie. <laughs> No ogonem zahaczyłem. Tomasz nie żyje.
Microphone activated.
Dobra. To nie ma sensu.
Jak nie ma sensu? O co ci Tomasz teraz chodzi, powiedz mi.
No nie, po prostu nie mogę tego robić, bo...
Bo co?
Ja ci to masz mówiłem, że dwie, w dwie osoby nie damy rady.
Coś czuję, że w takiej organizacji to byśmy w dziesięć nawet nie dali.
Ale o co, co, czemu teraz mówisz o jakiejś organizacji naszej? Podpłynąć pod was?
No.
Jak ja nie żyję, to po co będziesz podpływał pod zwłoki?
To wyjdź, no.
I to wyjdź.
Ja już wyszedłem i tak.
I co, już nie robimy?
Co, jak, ży jak żyję, to będę ży jak nie żyję, to będę żył?
Tam plaża cała.
Ta.
Bramę by mi mogli dodać jeszcze i
Poważnie?
No.
bym już w ogóle był zadowolony.
To wychodzę.
No to ja czekam tutaj koło tego statku na was.
To już chyba się załamał.
Microphone muted.
Halo.
Ja pierdolę, ty.
No. Nie jeszcze.
Ale nie wiem, robimy wszystko tak jak Tomasz każe i Tomasz jeszcze nas wzywa.
No.
Ja też nie wiem, nie? Ja się staram nawet.
Coś chyba przyszli robić, bo coś ten.
No nie wyszło, no co zrobię?
Przyszli tam robią to chyba.
Zahaczyłem ogonem, no. No trzeba idealnie, no na styl.
No.
Tutaj nie wylądujesz chyba bez autozwisa, tak ci Tomasz powiem.
No.
Ja nie zapomniałem, że tu jest takie ogrodzenie.
No wiem.
Myślę, że to tak, tak fajnie się uda.
No właśnie tu jest ogrodzenie, no.
A gdyby nie to ogrodzenie, to dałoby się tu idealnie
No, no.
Microphone
wylądować, fajnie.
To czemu ja wylądowałem bez auto z Wisa?
activated.
No bo ty jesteś zaawansowanym pilotem.
Bo ty umiesz... Jesteś no.
Bo ja się nie zrobię tego.
Kar jest amator. Bo inaczej ja jestem amator, Kar jest półamator.
Tak, bo ja przechodziłem szkolenie, prawie przeszłem, ale serwer się wtedy skończył.
Mam dać T P do Base'a U S C G?
Nie, no bo ty jesteś, gdzie ty jesteś? Na statku.
W wodzie chyba.
No to wsiądziesz zaraz do mnie. Ja tu jestem przy tym statku.
Jestem pod statkiem.
No, no to wypłyń na powierzchnię, typie, i nie umrzyj.
Jestem.
No i jestem w łódce, motorówce. Jest. No widzę cię, płyniesz do mnie. To ty? Czy to jakiś stwór?
Tak.
No i wsiadaj.
Jak mam siedzieć?
No tutaj koło mnie gdzieś będzie miejsce.
Chyba ci kotwicę zarzuciłem.
Na, kół, <laughs> na kółku gdzieś będzie. Chyba. No. To masz czekać na ciebie?
No jebło, no, ale no zobacz. No...
Ja już wyszedłem.
A czemu?
No, bo się zdenerwowałem.
Po co ten żerom wchodził?
Ja mówiłem, że ja wychodzę.
To grubo. No i widzisz, Tomasz, no i jakie jest właśnie nagrywanie z tobą?
Dobra.
Co dobra.
Mówisz, żeby nagrywać, a raz się coś nie udało, Żerom mówi, nie udało się wylądować i mówisz, że już nie nagrywamy.
Ale bo wy... Ach, zresztą.
Co? Co my? Graliśmy jedno ujęcie, kurde, co leciałem za Karlem, no.
No i teraz możemy nagrać gdzieś u nas na bazie.
Było git.